Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest równanie macierzowe. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz kalkulator tutaj może się przydać, jakaś dodatkowa kartka na obliczenia także. I możemy rozpoczynać. Na tablicy mamy przedstawione równanie macierzowe, które rozwiążemy, stosując pewne operacje na macierzach typu dodawanie, odejmowanie, ale także mamy zastosować tutaj w szczególności w pewnym momencie macierz odwrotną, czyli nie jakieś inne przekształcenia, mnożenie z niewiadomymi, tylko konkretnie macierz odwrotną. No więc, moi drodzy, jak się za to zabrać? Pamiętajcie, kiedy macie jakieś równanie z macierzami, to w momencie, kiedy macie dodawanie bądź też odejmowanie macierzy, tu działają normalne prawa równań, które stosujemy w zwykłym świecie liczb, czyli możemy przenosić dowolnie sobie te macierze. Kiedy mamy mnożenie, bądź też w sumie mnożenie tylko, bo dzielenie nie istnieje jako tako, tu już musimy uważać, co robimy. No więc zobaczcie, w naszym zadaniu mamy tutaj pewną macierz, odejmujemy mnożenie macierzy naszej niewiadomej x, której wymiarów jeszcze dokładnie nie znamy i to się równa pewnej macierzy. No więc na początku chciałabym pozbyć się tej macierzy, bo ona jest połączona z tą drugą macierzą odejmowaniem, czyli ja mogę ją spokojnie sobie przenieść na tą stronę i ona miała tutaj znak plus, czyli tutaj będzie z minusem przeniesiona, czyli zostanie mi co? Tutaj zostanie mi minus x, nie mogę zapomnieć o tym znaku, czyli tu zostanie mi minus x razy moja macierz kwadratowa minus 1, 3, 4, 5 i to się równa macierz, którą miałam po prawej stronie, minus macierz, którą przenoszę, czyli tutaj 3, 0, 1, 2 i 0, 1. I teraz chciałabym dokonać odejmowania, czyli znowu muszę przepisać moją macierz minus x, minus 1, 3, 4, 5, równa się i teraz odejmuję, czyli będzie 5 minus 3 to będzie 2, minus 1 minus 0 to będzie minus 1, 2 minus 1 to jest 1, 1 minus 2 to jest minus 1, 3 minus 0 to jest 3 i 4 minus 1 to jest 3. I teraz powstał mi ponownie pewien problem, bo mam mnożenie tutaj niewiadomej razy macierz, no i normalnie to bym sobie po prostu podzieliła przez to, co stoi przy mojej niewiadomej. Ale jak już wspominałam, przy macierzach to nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli do końca i musimy zastosować tu w tym momencie właśnie macierz odwrotną. Czyli jeżeli mamy mnożenie macierzy przez jakąś niewiadomą i chcę się pozbyć tej macierzy, to muszę przemnożyć obie strony mojego równania przez tą macierz odwróconą. Czyli ja mnożę obie strony przez moją macierz stojącą przy niewiadomej, czyli minus 1, 3, 4 oraz 5, która będzie macierzą odwróconą. Ale uwaga, jest jeszcze jedna zasada. Ja ją przemnażam po tej samej stronie, po której stała przy x.
Czyli u nas stała po prawej, czyli tu też muszę ją po prawej stronie przemnożyć, bo wiemy, że mnożenie macierzy nie jest operacją przemienną. Czyli jeżeli na przykład ta macierz stałaby po lewej stronie, a wy byście tu przemnożyli po prawej, to byłby duży błąd w rozwiązaniu. Czyli musicie zawsze dopisać tą literkę, po której stronie wy to mnożenie wykonujecie. Czyli w tym momencie nasz minus x będzie równy, nasza macierz 2 minus 1, 1 minus 1, 3, 3 pomnożona przez macierz, z prawej strony oczywiście, przez macierz minus 1, 3, 4, 5, którą za chwilę odwrócimy. No i teraz trzeba znaleźć tę macierz, jej wartość jako macierz odwrócona, macierz odwrotna. I teraz co? Co robimy? Musimy sobie znaleźć jakiś sposób. Dróg wyjścia macie wiele. Dla mnie w tym momencie najłatwiejsze będzie skorzystanie z dopisania macierzy jednostkowej, czyli mamy 1, 0, 0, 1. Ponieważ mam do czynienia z macierzą kwadratową, więc wyjdzie mi to dosyć prosto. Możecie to zrobić z definicji przez dopełnienie algebraiczne. Droga wyboru należy do Was. No więc jak się za to zabrać? Pamiętamy zasadę. My tutaj dopisaliśmy macierz jednostkową, kwadratową, która musi być zawsze kwadratowa. A tutaj będziemy teraz wykonywać operację tak, żeby z tej macierzy zrobić jednostkową, a poprzez operacje, które dokonywaliśmy, tu nam powstanie ta nasza macierz odwrotna. Czyli teraz co chcemy? Chcemy, żeby tu była jedynka w tym miejscu, czyli ja mój wiersz pierwszy mnożę przez minus 1. I teraz lecę dalej, czyli mam wiersz pierwszy, czyli tu będzie 1 i minus 3, a tu będzie minus 1, a 0 razy minus 1 nadal jest 0, czyli tu pomnożyłam cały wiersz pierwszy przez minus 1. Wiersz drugi nie uległ zmianie, więc przepisuję go bez zmian. No i lecę dalej. Teraz chciałabym, żeby tu było 0, gdzie ta czwórka. Czyli co robię? Od wiersza drugiego odejmuję 4 wiersze pierwsze. Czyli wiersz pierwszy pozostaje bez zmian. I co dalej? Tu mam tak, 4 minus 4 razy 1 to będzie 0, 5 minus 4 razy minus 3 to będzie 5 plus 12, czyli 17. Tu mam 0 minus 4 razy minus 1, czyli 0 plus 4, czyli 4. I tu 1 minus 4 razy 0 to nadal 1. Teraz chcę, żeby tu była jedynka, gdzie ta 17, czyli niestety, ale mój wiersz drugi muszę podzielić przez 17, czyli co mi powstanie? Wiersz pierwszy nadal bez zmian. I teraz dzielę. 0 przez 17 to jest 0, 17 przez 17 to jest 1, a tu powstają mi ułamki, czyli 4 przez 17 to są 4 siedemnaste, 1 przez 17 to jest 1 siedemnasta.
No i teraz, moi drodzy, lecę dalej. Chciałabym, żeby tutaj było 0, gdzie to minus 3, bo to już będzie praktycznie końcówka mojego liczenia, tej wyznaczania macierzy odwrotnej. Czyli do wiersza pierwszego dodaję 3 wiersze drugie. Czyli mam tak, 1 dodać 3 razy 0 to jest nadal 1, minus 3 dodać 3 to będzie 0. A co się dzieje tutaj? No tu musicie być bardzo uważni, bo pojawiają się, moi drodzy, ułamki. Czyli mamy tak, minus 1 dodać 3 razy 4, czyli minus 1 plus 12 siedemnastych, czyli minus 17 siedemnastych plus 12 siedemnastych to będzie minus 5 siedemnastych. Czyli najlepiej gdzieś sobie osobno na kartce to powyliczać. 0 plus 3 siedemnaste to będą 3 siedemnaste. No i wiersz drugi pozostaje bez zmian, czyli go przepisujemy w całości. No i co się stało? Jak zauważyliście, po lewej stronie powstała nam już taka macierz jednostkowa, którą chcemy, żeby powstała, czyli tu w tym momencie, gdzie te ułamki brzydkie, powstała nam macierz odwrotna. Czyli ja jak mogę zapisać tu mojego minus x, czyli mój minus x to będzie moja macierz 3 na 2, czyli będzie 2 minus 1, 1 minus 1, 3 i 3, pomnożona przez moją macierz odwrotną, czyli to będzie minus 5 siedemnastych, 3 siedemnaste, 4 siedemnaste i 1 siedemnasta. No i teraz musimy dokonać mnożenia tych dwóch macierzy. Czy to mnożenie może zaistnieć? Ta macierz jest 3 na 2, a ta 2 na 2. Środkowe liczby się zgadzają, czyli liczba kolumn tej jest równa liczbie wierszy tej macierzy, czyli mnożenie może mieć miejsce. Czyli co dalej? Czyli moja macierz minus x jest równa. Pamiętajcie, że mnożymy zawsze wiersz tej i kolumnę tej macierzy. Czyli mamy tutaj 2 razy minus 5 siedemnastych dodać minus 1 razy 4 siedemnaste. Jak to dodamy i wymnożymy sobie, to powstanie nam minus 14 siedemnastych. Dalej, druga kolumna. 2 razy 3 siedemnaste dodać minus 1 razy 1 siedemnasta to będzie 5 siedemnastych. I przechodzimy do drugiego wiersza, czyli tu mamy 1 razy minus 5 siedemnastych dodać minus 1 razy 4 siedemnaste, to będzie, moi drodzy, minus 9 siedemnastych. I druga kolumna, czyli 1 razy 3 siedemnaste dodać minus 1 razy 1 siedemnasta, to będzie dom 2 siedemnaste. No i dalej, trzeci wiersz i znowu pierwsza kolumna, czyli 3 razy minus 5 siedemnastych dodać 3 razy 4 siedemnaste, to będzie minus 3 siedemnaste. I druga kolumna, 3 razy 3 siedemnaste dodać 3 razy 1 siedemnasta, to będzie, moi drodzy, 12 siedemnastych.
Czyli to wygląda dosyć tak, no niezbyt fajnie, można byłoby powiedzieć, bo te brzydkie ułamki nam nie pasują, ale niestety nie zawsze wyjdzie bardzo ładny wynik całkowity. Ale zobaczcie, policzyliśmy, ile wynosi macierz minus x. My chcemy obliczyć x-a, stąd teraz sobie tutaj obie strony przemnażamy przez minus 1, przez skalar, czyli tu zmieniamy w każdej liczbie znak na przeciwny. Czyli co to będzie? Czyli będziemy mieć 4 siedemnaste, 14 siedemnastych, przepraszam, minus 5 siedemnastych, 9 siedemnastych, minus 2 siedemnaste, 3 siedemnaste i minus 12 siedemnastych. Czyli mamy coś takiego. I to jest wynik nasz, moi drodzy, to jest nasza macierz niewiadoma x, którą sobie wyliczyliśmy. Jak zauważyliście, sporo ciekawych przekształceń, sporo wiedzy na temat macierzy tutaj wykorzystaliśmy. Uważajcie na wszelkie przekształcenia, bądźcie czujni. Jeżeli robicie coś, pamiętajcie, że wiecie dokładnie, dlaczego tak jest. Zwłaszcza ostrzegam tutaj w tym momencie, kiedy pojawia się to mnożenie przez macierz odwrotną. No więc, moi drodzy, to jest koniec zadania. Ja zachęcam do obejrzenia innych zadań związanych z równaniami macierzowymi i ogólnie z macierzami, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakiś przykład, to nie czekajcie i wysyłajcie nam maila, który podany jest w opisie do tego filmu. Zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.